Oblicz odległość punktu C od prostej AB oraz musimy policzyć pole naszego trójkąta. Czyli zaczynamy od podpunktu A. Wyznaczamy na początku równanie prostej przechodzącej przez punkt C. Czyli mamy minus 3 minus minus 1 przez 5 odjąć minus 3. Otrzymujemy minus 2 przez 8, czyli minus 1 czwarta. Podstawiamy do równania prostej AB współrzędne punktu A. Y będzie równy minus 1 czwarta x plus b. I za y podstawiamy minus 1 jest równe minus 1 czwarta razy minus 3 dodać b, czyli minus 1 jest równy 3 czwarte plus b. Otrzymujemy minus 7 czwartych jest równe b, czyli nasza prosta AB będzie miała wzór y jest równy minus 1 czwarta x minus 7 czwartych. Zapisać musimy równanie naszej prostej AB w postaci ogólnej, czyli mamy 1 czwarta x plus y plus 7 czwartych jest równe 0. Przekształcamy, czyli możemy pomnożyć sobie to przez 4, żeby nie mieć ułamków i będzie to x plus 4y dodać 7 jest równe 0. Obliczamy odległość punktu C od prostej AB, czyli nasze D musimy obliczyć i będzie to 1 razy 2 dodać 4 razy 4 plus 7. Wszystko dzielimy przez pierwiastek 1 do potęgi drugiej, dodać 4 do potęgi drugiej. W liczniku otrzymujemy 2 plus 16 plus 7. Dzielimy to przez 1 dodać 16, czyli 25 przez pierwiastek z 17, a będzie to 25 pierwiastków z 17 przez 17. Zauważmy, że odległość punktu C od prostej AB jest wysokością naszego trójkąta ABC, wychodząc z wierzchołka C i padający na naszą podstawę AB, czyli musimy wyznaczyć długość odcinka AB i będzie to równe. Pod pierwiastkiem mamy 5 minus minus 3 do potęgi drugiej, dodać minus 3 minus minus 1 do potęgi drugiej. Otrzymujemy 8 do potęgi drugiej plus minus 2 do drugiej, czyli jest to pierwiastek 64 plus 4.
I otrzymujemy 2 pierwiastki z 17. Liczymy nasze pole, czyli to jest 1 druga razy AB i razy D. Czyli mamy 1 druga razy 2 pierwiastki z 17 razy 25 pierwiastków z 17 przez 17. Czyli jest to pierwiastek z 17 razy 25 pierwiastków z 17 przez 17. 25 razy 17 przez 17 skracamy, otrzymujemy 25. W podpunkcie B wyznaczamy równanie prostej AB, aby móc obliczyć odległość punktu C od naszej prostej. Czyli nasze A jest równe 0 minus minus 2 podzielić przez 2 odjąć minus 2 jest równe 2 przez 4, czyli 1 druga. Podstawiamy do równania prostej AB współrzędne punktu A, czyli nasza prosta AB to jest y jest równe 1 druga x plus b, czyli minus 2 jest równe 1 druga razy minus 2 dodać b, minus 2 jest równe minus 1 dodać b, czyli nasze b będzie równe minus 1. Zatem nasza prosta to jest 1 druga x minus 1 i musimy ją podstawić do postaci ogólnej, czyli 1 druga na minusie x dodać y plus 1 jest równe 0. Mnożymy sobie razy 2, otrzymując minus x dodać 2y dodać 2 jest równe 0. Obliczamy odległość punktu C od naszej prostej AB, czyli liczymy nasze D. Będzie to równe minus 1 razy 4 dodać 2 razy 6 dodać 2. Dzielimy wszystko przez pierwiastek minus 1 do potęgi drugiej, dodać 2 do potęgi drugiej. W liczniku otrzymujemy z mnożenia minus 4 plus 12 plus 2 przez minus 1 do kwadratu to 1, 2 do drugiej to 4, czyli mamy pierwiastek z 5. W liczniku otrzymujemy 10 pierwiastków z 5, pozbywamy się niewymierności z mianownika, czyli 10 pierwiastków z 5 przez 5, piątka i dziesiątkę skracamy, mamy 2 pierwiastki z 5. Liczymy naszą odległość odcinka AB, I będzie to 2 odjąć minus 2 do potęgi drugiej, dodać 0 minus minus 2 do potęgi drugiej. Pod pierwiastkiem 4 do drugiej plus 2 do drugiej to jest pierwiastek 16 plus 4, czyli otrzymujemy pierwiastek z 20, a będą to dwa pierwiastki z 5. Liczymy nasze pole, czyli to jest 1 druga razy odcinek AB razy D. Zatem 1 druga razy 2 pierwiastki z 5 razy 2 pierwiastki z 5. Otrzymujemy pierwiastek z 5 razy 2 pierwiastki z 5, czyli 2 razy 5 to będzie 10.